Telewizja Kopernik. Twój styl życia.
Każdy mógł spróbować swoich sił w tworzeniu techniką linorytu i monotypii. Olsztyńska Galeria B W A zorganizowała artystyczny weekend. Dobre oko, chęć tworzenia, talent plastyczny. To wszystko może się przydać, ale wcale nie jest niezbędne podczas warsztatów organizowanych w Biurze Wystaw Artystycznych w Olsztynie.
Co powstanie?
Em, to będzie w zamyśle drzewo, ale może ewoluuje jakoś.
Najważniejsza jest chęć, by spróbować czegoś nowego.
Co skłoniło, żeby tutaj przyjść dzisiaj, proszę powiedzieć?
Zajęcie sobie czasu troszeczkę w inny sposób, popracowanie trochę twórczo, dowiedzenie, dowiedzenie się czegoś nowego, czegoś ciekawego, zobaczenie.
Początek jakiejś nowej pasji, nowego hobby?
Być może.
Co przyciąga w tej technice właśnie?
Mnie akurat pociąga linotyp, bo chociaż pozostaje jeden wzorzec, ale za każdym razem jednak jest coś odmiennego w tym linorycie, w efekcie końcowym.
Uczestnicy mierzyli się z techniką tworzenia linorytu i monotypii, które przybliżał im Wojciech Dzierzkiewicz, laureat dziewiątego Olsztyńskiego Biennale Sztuki o medal prezydenta.
Linoryt, monotypia to są takie techniki, które rzeczywiście, jeśli ktoś pozna na twoich zajęciach, jest w stanie w jakimś stopniu sobie w domu odtworzyć?
Tak, są to najprostsze techniki warsztatowej grafiki. Są to techniki nie wymagające głównie warsztatu takiego chemicznego. Tak jak sam zauważyłeś, osoby zajmujące się tymi technikami używają tak naprawdę linoleum, które mogą kupić w każdym miejscu i dłuta, które mogą kupić w każdym sklepie artystycznym.
Bywa, że zaskakują cię te prace, które powstają z rąk no, niewytrawnych jeszcze artystów, ale tych na początku swojej drogi?
Jasne, mi się wydaje, że praca powstaje w głowie, dopiero potem głowa mówi o tym, co ma robić ręka. Tak naprawdę e, pracując nad, nad, nad każdą pracą artystyczną, głównie, głównie tworzymy ją w głowie. Rękę da się wyćwiczyć, e, a osoby, które tu przychodzące, rzeczywiście mają fajne pomysły, które potem w dalszej pracy realizują bardzo konkretnie i, i bardzo twórczo.
Artystyczny Weekend to również okazja do wymiany książek podczas już trzeciej edycji akcji Podaj Dalej.
Nie robimy ograniczeń polegających na tym, żeby przynieść dwie książki i zabrać dwie książki. Tak? Tutaj jest dowolność totalna. Może pan przynieść sześć, zabrać jedną, może pan przy-, przynieść jedną i zabrać sześć równie dobrze.
Artystyczny Weekend to cykliczne spotkania w Galerii B W A w Olsztynie. Tematy i terminy kolejnych jego odsłon można znaleźć na stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.